Cześć, kochana!
No hej!
Nie całuję, bo tu jeszcze czasem jakaś ropa, smark, krew poleci, także żeby nie było.
A, no to rzeczywiście nie ma co. A jak się czujesz po tej operacji?
Dobrze, wszystko dobrze. Znaczy, wiesz co, tutaj w lusterku jak sobie spojrzę, to tak trochę mam jedną dziurkę większą od drugiej.
Oj.
No ale co, darowanemu koniowi się w zęby nie zagląda, tak?
Darowanemu koniowi?
W zęby albo w dziurki.
A ile płaciłaś w ogóle?
Dwa storiski.
W sensie, ile zabieg kosztował?
No tyle. No gratis jeszcze TikToka wrzuciłam, żeby miał lekarz motywację, żeby krzywo nie zrobił.
A, i co, pozwiedzałaś trochę tę Turcję?
No, blok operacyjny, stołówkę szpitalną. Wiesz co, na Instagrama jeszcze nic nie wrzucałam, bo to się wstyd tak pokazać. Taki ten bandaż jakiś w ogóle nieestetyczny. Własny sobie kupiłam w zeberkę.
W zeberkę?
No, wiesz co, chciałam panterkę, ale nie mieli akurat.
A.
No, teraz zdjęcie można wrzucić.
Dwa storiski. Żeby ci tylko ten nos nie odpadł.
Słucham?
A nic, nic.